Dzień dobry, witam Was, Karolina Szyszka, u mnie na kanale wnętrzarskim. Dzisiaj porozmawiamy o Mediolanie. Mediolan 2024, Salone del Mobile i to, co wywarło na mnie ogromne wrażenie, to, co mnie zszokowało pozytywnie, ale też negatywnie. Zapraszam na pikantne szczegóły z tego wydarzenia. Antonio Lupi, producent, brand, który jest postrzegany raczej jako luksusowy. Duże stoisko, bardzo rozbudowane rozwiązania, ciekawe wzornictwo. Myślę, że z takimi brandami generalnie warto być na bieżąco, niezależnie od tego, czy jest to nasza stylistyka, czy też nie, natomiast warto obserwować, podglądnąć na przykład, jakie detale stosują i wykorzystywać je do swoich rozwiązań. Było to stoisko, które było jednym z wielu, do którego trzeba było się specjalnie rejestrować i stać w bardzo długiej kolejce, by móc się tam w ogóle dostać. To jest ciekawa sytuacja, która już od kilku sezonów pojawia się i ludzie na to narzekają. Są brandy, producenci, którzy tworzą taką otoczkę bardziej prestiżową i bardziej luksusową, ograniczając dostęp, co myślę, że niekoniecznie jest fair, ponieważ płacę za wejście na całe targi, a tutaj się okazuje, że jest tam jeszcze jakaś przeszkoda, czy też jedna selekcja, którą muszę przejść, żeby we wszystkie miejsca się dostać. Oczywiście rozumiem cały marketing i podejście marki, więc wiem, z czego się to bierze, natomiast ostatecznie nie widzę tego jako pozytywny aspekt. Staliśmy w kolejce, tam jakiś określony czas, zarejestrowaliśmy się, weszliśmy do środka i ku mojemu zdziwieniu i zaskoczeniu, moi drodzy, wielu rzeczy nie wolno było dotykać. Wiecie, nie mówię tutaj o jakichś rozwiązaniach, nie wiem, ze złota, czy też dziełach sztuki, które oczywiście rozumiem, ale mówię o podstawowych meblach, wyposażeniu, które przecież działa, które ma swoją funkcję i po to, moi drodzy, są moim zdaniem te targi, żeby właśnie móc zobaczyć, dotknąć te rzeczy, poznać, przekonać się na przykład do jakości, do rozwiązań, które dany brand prezentuje. Wszystko wyglądało w ten sposób, że mieliśmy bardzo dużo ludzi w obsłudze, byli to panowie pięknie ubrani w garniturach i nie pozwalali wielu rzeczy dotykać. Łącznie na przykład z baterią, nie można było ściągnąć słuchawki prysznica, żeby zobaczyć, w jaki sposób na przykład jest ona zamontowana albo jak jest wykonana. Nie można było tego robić, nie można było usiąść na łóżku, bo na przykład tam tkanina wtedy się przekrzywiła i to źle po prostu wyglądało, więc bardzo pilnowali panowie tego, żeby nie dotykać wielu rzeczy. Natomiast jeżeli chciało się na przykład odkręcić baterię tak, żeby woda poleciała z kranu, to robił to pan, który był dedykowany do tego ruchu. Moim zdaniem bardzo słabo, słaba atmosfera i szczerze mówiąc zniechęciła mnie bardzo do tego producenta.
Kolejny element, który mnie bardzo zszokował i który wywarł na mnie ogromne wrażenie, to był pawilon, który znajduje się na samym końcu tej alejki z wszystkimi halami. Tam było mnóstwo takich inspiracji, powiedziałabym bardziej w stylistyce wschodniej. Mnóstwo biżuteryjnych rozwiązań. Wszystko ociekało złotem, kryształami, wszystko się mieniło, błyszczało. Były to potężne żyrandole, potężne lampy. Tam wszystko było na maksa wielkie, na maksa bogate, na maksa pałacowe. Takie, powiedziałabym, na granicy mojej ulubionej estetyki, to znaczy na pewno można było z tego wyciągnąć jakieś ciekawe inspiracje. Niemniej to nie są moje rewiry, ale tak jak mówiłam też w poprzednich filmach, warto bywać, warto obserwować inne brandy i obserwować, w jaki sposób oni pracują. Więc byłam, przeszłam, przejrzałam, no i myślę, że na każdym to stoisko, ta hala zrobi ogromne wrażenie. Kolejne szokujące i bardzo wzbudzające ogromne wrażenie na mnie miejsce to było stoisko Minotti. Marka luksusowa, która nie do końca jest w mojej stylistyce, ale również warto znać, warto zobaczyć. Od początku widziałam, że ten producent ma zaplanowane bardzo duże stoisko. Było to widoczne już wcześniej na mapach organizowanych przez całe targi. Postanowiłam, że koniecznie chciałabym tam pójść zobaczyć, jak taki brand działa na targach, co oni tam pokazują, co jest dla nich ważne, na co zwracają uwagę. I moi drodzy, to, co ja tam zobaczyłam, to jakby trudno w ogóle złapać to słowami. Wszystkie stoiska, na przykład w kontekście targów warszawskich, są dużo większe. Naprawdę dużo, dużo większe. Natomiast w momencie, kiedy weszłam na stoisko Minotti, okazało się, że ono jest 5 razy większe niż wszystkie inne i nie tylko samą powierzchnię ma dużo większą, ale ono jest również piętrowe. Tam było takie wrażenie, że wchodzimy do potężnego domu, do potężnej rezydencji, która się nie kończy. Ogromne ściany wysokie na dwie kondygnacje, ogromne wypoczynki, ogromne sofy, ogromne kuchnie, ogromne ściany fornirowane czy też pokryte tkaninami. Potężne, wielkoformatowe rozwiązania. Naprawdę spektakularne rozwiązanie. Bardzo chciałam uwiecznić ten moment, zostawić sobie w telefonie pamiątkę po <laughs> tych wrażeniach. Natomiast niestety na tym stoisku nie można było robić zdjęć w ogóle. Jeżeli tylko wyciągało się telefon, panowie prosili, że telefon proszę schować i proszę zdjęć nie robić. Chciałam Wam powiedzieć, że ogromne wrażenie na tych targach robi zieleń naturalna. Niemal każde stoisko ma w swoich kompozycjach roślinność prawdziwą, żywą, w ogromnej skali. Takie dwumetrowe, czterometrowe to były naprawdę bardzo popularne rośliny, drzewa. Skala, która się pojawiała w wielu stoiskach, niezwykle budowały aurę, przyjemną taką atmosferę.
Wiecie, generalnie wystawa typu właśnie takie targi jest sztucznym wydarzeniem, jest to bardzo takie nienaturalne, a dodanie tych roślin wpływa bardzo pozytywnie, ponieważ dodaje trochę takiego życia. Oczywiście te rośliny, niektóre niezwykle egzotyczne, piękne kolory, wszystko cudownie skomponowane z całymi stoiskami, z ekspozycją. Więc to zrobiło na mnie naprawdę ogromne wrażenie. Na całych targach była też część outdoorowa, więc tam były meble zewnętrzne, które oczywiście producenci chcieli przedstawiać w najbardziej naturalnym kontekście, dlatego tam tej zieleni było naprawdę mnóstwo. Tam były zorganizowane całe ogrody, więc to jest naprawdę niesamowite. I kolejny element, który robił wrażenie i który potwierdza skalę i prestiż tego wydarzenia, na przykład w kontekście Warsaw Home, to jest woda, która również na wielu ekspozycjach się pojawiała w formie dekoracji, ale też jako element, który podkreśla funkcję danego produktu. Czyli jeżeli mieliśmy na przykład ekspozycję łazienkowych elementów takich jak baterie, to bardzo często można było włączyć baterię tak, że ta woda lała się strumieniami po ścianach, po sufitach, czy też po prostu do umywalek, do wanny, więc tej wody naprawdę było bardzo dużo i to też robiło niesamowite wrażenie. Kolejnym ważnym elementem, które mocno zapamiętałam, a też budziło we mnie takie no nie do końca pozytywne wrażenie, było stoisko marki Gessi. To jest brand, który u nas w Polsce kojarzy się z ciekawym wzornictwem i z bardzo chętnie wybieranym rozwiązaniem w sytuacji, gdy te budżety są na przykład na inwestycje wyższe. Wiedziałam, że Gessi ma duże stoisko, wiedziałam, że wszyscy tam chcą pójść, więc stwierdziłam, ok, chodźmy tam. Tutaj się bardzo zdziwiłam, bo okazało się, że to stoisko nie do końca zgadzało się z moim wyobrażeniem o estetyce, stylistyce tego brandu. To po prostu nie do końca był mój klimat, ale okazało się, że tam jest w ogóle mnóstwo Polaków. Stwierdzam, że to jest estetyka, która jest dla Polaków bardzo ciekawa. Niektóre produkty z tej firmy bardzo mi się podobają, ale nie ukrywam, że taka trochę sobie to inaczej wyobrażałam. Myślę, że warto zaznaczyć raz jeszcze temat skali. Ogromne stoiska, które tam są skomponowane, zakomponowane, które są stworzone przez producentów, robią nie tyle ogromne wrażenie, ale też dają przestrzeń i kontekst do dobrej prezentacji ich produktów. Nie jest za ciasno, nie jest zbyt tłoczno, żeby zobaczyć i docenić produkty, które oni prezentują. Więc to jest też element, który robi niezwykłe wrażenie i dzięki temu można poznać lepiej i docenić produkty, które są tam prezentowane. Więc ta skala naprawdę jest uderzająca, więc warto tam być, żeby to zobaczyć.
I to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Jestem ciekawa, czy mieliście podobne doświadczenia, albo co sądzicie o moich. Może mieliście zupełnie inne. Napiszcie w komentarzach. Czekam na Wasze wiadomości. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.